Jak to się łączy z tym, że klient, który odpowiada za osiemdziesiąt procent przychodów, mówi wam, że kończycie współpracę i teraz jesteśmy w tej historii właśnie, że jesteśmy w Krakowie, na rynku i tak dalej. Jakby jak to, jak to się łączy?
Pojawia się potrzeba szybkiego networkingu, żeby wypełnić lukę po, po kliencie, który za trzy cztery miesiące odejdzie, więc tak mi się wydaje, tak bym usprawiedliwił to twoje, to twoje chodzenie po restauracjach w tamtym okresie.
Aha. Okej.
My też wtedy byliśmy tak naprawdę jeszcze bardzo nieopierzoną małą firmą.
<laughs>
No nas wtedy raptem było, no nie wiem, może z osiem osób tak naprawdę. To nie było te kilkadziesiąt.
Mhm.
To, to tak naprawdę byliśmy firmą jednego projektu, to dopiero startowała. My się dopiero tego wszystkiego uczyliśmy. Bardziej byliśmy, tak jak Jacek powiedział, ym, oszołomieni może jeszcze tym, że się nam udało, że to wystartowało. Yy, I trochę tak jak w piosence Kwiatu Jabłoni, że miało być nic, a jest wszystko. Yy, I, i, bo to tak wyglądało. Wtedy jeszcze byliśmy zachłyśnięci tym, że jesteśmy wolni, że robimy rzeczy, które kochamy, robimy sami dla siebie, yy, w dobrych relacjach i yy, tym, tym, tym elementem porażkowym jakby było to, że nie zauważyliśmy, że te projekty mają datę ważności.
Mhm.
Jak sama nazwa projekt, jak sama definicja projektu stanowi, tak, że to jest coś, co się gdzieś tam po prostu w pewnym momencie zakończy. Nam się wydawało, że ten kontrakt będzie trwał i trwał. I jakby nie, nie zauważyliśmy tego, więc to, to, to było takie dla nas wtedy trudne.
A co byście powiedzieli wszystkim osobom, które słuchają tej rozmowy i mają również klienta, który stanowi kilkadziesiąt procent przychodu ich firmy?
Dywersyfikujcie i trzymajcie rękę na pulsie, bo tak po, po wielu latach wydaje mi się, że już nie technologia, nie skillset, to wszystko oczywiście jest ważne, ale właśnie te relacje, te relacje w dzisiejszych czasach, jeszcze przy dobie sztucznej inteligencji, mnogości narzędzi, wspomnianej przez Michała automatyzacji, to te relacje są czymś, czego co najtrudniej odwzorować jakoś narzędziowo.
Mhm.
W zasadzie nie da się tego zrobić.